Coraggio.
Odwagi, bracia.
Ascoltatemi bene, perché noi, io vi annuncio adesso il kerigma.
Słuchajcie mnie dobrze. Bo teraz wam ogłoszę kerygmat.
Bene, fratelli, io vi annunzio una buona notizia.
Dobrze, bracia. Ogłaszam wam dobrą nowinę.
Vi ho detto che il kerigma ogni volta che si annunzia si realizza.
Powiedziałem, że, Chry- że kerygmat ilekroć jest głoszony, realizuje się.
O sea che adesso, se io vi annunzio la buona novella, il Vangelo, il kerigma, si realizza.
To znaczy, że teraz, jeśli ja wam głoszę dobrą nowinę,
Perché si realizza?
Ewangelię, realizuje się. Dlaczego?
Perché che cosa annuncia il kerigma? Che Dio conosce
Bo co ogłasza kerygmat? Że Bóg zna,
no, chi siamo noi, conosce tutti i nostri peccati, conosce le nostre schiavitù al demonio per la paura della morte,
kim jesteśmy. On zna wszystkie nasze grzechy, nasze niewole. Nasze niewole wo wobec demona, ze strachu przed śmiercią, zna wszystkie twoje, całą twoją mizerię, biedę, wszystkie nasze grzechy.
conosce tutte le tue miserie. Tutti siamo peccatori, tutti siamo peccatori. Si accomuna il peccato a tutti.
Wszyscy tutaj jesteśmy jak jeden grzesznikami.
Allora Dio, pieno di misericordia e compassione, per il gran amore con il che ci ha amato, per il suo zelo, perché l'essenza divina, cos'è l'essenza divina?
Więc Bóg, pełen miłosierdzia i współczucia, z wielkiej miłości, jaką nas ukochał, gorliwości, bo czym, jaka jest istota boska?
Dice l'Epistolo agli Ebrei, Cristo crocifisso, impronta della sua sostanza.
Mówi list do Hebrajczyków, że Chrystus ukrzyżowany jest odbiciem, ist- jest odblaskiem istoty Boga.
Cioè questa immaginetta di bronzo è un'impronta della sostanza divina.
To jest odblask istoty Boga.
La parola sostanza è una parola filosofica. Che significa la sostanza?
To słowo substancja, istota jest terminem filozoficznym.
Dio che cosa è? A Dio nessuno l'ha visto. Cos'è Dio?
Co to znaczy?
Guarda Cristo crocifisso.
Oznacza naturę Boga, oznacza Jego, jaki On jest.
È impronta, l'impronta che si lascia nella cera, un'impronta, un anello, lascia un'impronta.
Jak masz impronta, czyli jak masz wosk, świecę, jak odciśniesz to, to ten odcisk, odbicie.
Questa è l'impronta della sostanza. E che, che vediamo qua? Che vediamo?
Co tu widzicie na tym?
Guardate, perché per annunziare il kerigma se bisogna guardare colui che è stato trafitto,
Aby głosić kerygmat, trzeba mówić, uznać, że On został przebity.
E per i missionari se ne dà una croce. A tutti i missionari.
Wszystkim misjonarzom ja wręczam zawsze krzyż, bo aby głosić Chrystusa, trzeba pokazać krzyż.
Perché per annunziare a Gesù Cristo hay che mostrare la croce. E dire guarda, guarda.
Spójrz, spójrz.
Questa è l'impronta della sua sostanza.
To jest odcisk, odbicie Jego istoty.
E che cosa in questa impronta che cosa vediamo? È un pupazzo mo- eh, crocifisso.
I co to jest? Jakaś, jakaś figurka ukrzyżowana?
Dio ha inviato suo figlio per morire per te.
Nie. Bóg wysłał swojego Syna, aby umarł za ciebie.
Cristo è morto per te e ha mostrato nella sua morte chi è Lui.
Chrystus umarł za ciebie. I pokazał w swojej śmierci, kim On jest.
E la sostanza divina è amarti, l'amore a te.
Istota Boga polega na tym, to kochanie ciebie.
Ti ama con un amore tan... è, è la sostanza, è l'essenza, l'essenza stessa di Dio, lo zelo di amarti, di salvarti, di darti una vita nuova.
Na tym polega Jego istota, że cię kocha w taki sposób. To jest Jego istota i Jego, Jego bycie.
Ma se veramente questo uomo che è stato crocifisso, Dio lo ha risuscitato e nella Pentecoste, arrivando lo Spirito Santo al suo Ha detto che questo uomo crocifisso è Dio stesso, è l'Adonai.
To jest sztuka nowego życia. I jeśli rzeczywiście ten człowiek, który został ukrzyżowany, jeśli Bóg go wskrzesił i w zesłaniu i w Pentekoste zesłał swojego Ducha Świętego. Jeśli ten człowiek jest samym Bogiem, Adonai, Kyriosem, bo to słowo w Starym Testamencie było zawsze odnoszone do Boga Jahwe i Żyd nigdy, bo to podpada pod bluźnierstwo, nie może nigdy użyć tego słowa do, do człowieka, do jakiegoś fałszywego Mesjasza.
Dio era così Kyrios, la parola Kyrios nell'Antico Testamento viene riferita a Yahweh. Un ebreo mai potrebbe pensare una bestemmia che un uomo sia Dio. Un ebreo accetterebbe che venga il Messia che un Dio sia un uomo, no. Quello solamente lo può dare, rivelare non la carne né il sangue, sino lo Spirito Santo. Por eso dice San Paolo, che cosa è la fede?
Tego nie może objawić ani ciało i krew, tylko Duch Święty.
Lo Spirito Santo rende testimonianza al mio spirito
I ten Duch Święty daje świadectwo mojemu duchowi, że jestem synem Boga,
che sono figlio di Dio. Ossia che quando scende lo Spirito Santo in una zona profonda di me, e lo Spirito di Cristo mi dà testimonio, mi dice, però me lo dice non razionalmente, non intellettivamente, non teologicamente, me lo dice esistenzialmente.
że jestem dzieckiem Bożym. Jeśli ten Duch Święty głęboko zstępuje w moje wnętrze, On daje mi wewnętrzne świadectwo, ale nie racjonalnie, nie intelektualnie, nie teologicznie, ale mówi mi to egzystencjalnie.
Guardate, io quando sono stato ateo, una pennellata rapida, he voluto credere perché stavo a punto di uccidermi.
Zobaczcie, kiedy ja byłem ateistą,
E sapete che ho scoperto?
chciałem się zabić.
Che tutte le cose che mi dicevano i preti mi sembravano fandoni, stupidate.
I wiecie, wszystkie rzeczy, które mówili mi księża, wydawały mi się bajeczkami i głupotami.
Io non credevo quello che si diceva, mi dicevano da Adamo, Eva, ma credo.
Nie wierzyłem ani w Adama, ani w Ewę, nic.
No. Allora ho capito che non mi potevo dare la fede a me stesso. Allora il mio combattimento, dicevo, ma, ma chi, chi mi potrà me dimostrare che Dio c'è?
I pomyślałem, jak mogę sam dać sobie wiarę? Nie mo- kto mógłby mi, kto mógłby mi udowodnić, pokazać, że Bóg istnieje?
Che cosa? Le prove di San Tommaso d'Aquino, non c'è relogio, c'è il viaggio, quelle cose, ma, ma fanno ridere.
I te wszystkie y, dowody, drogi y, świętego Tomasza z Akwinu, w ogóle mnie to nie, nie, nie ruszało.
Come potrei io sapere? Perché per me è vita e morte. Dio c'è o Dio non c'è? Non è uno scherzo questo.
Jak mogę? To nie są żarty.
Non è uno scherzo, è stato a punto di uccidermi. Non è uno scherzo.
Byłem na, na granicy, żeby się zabić.
Dio c'è o Dio non c'è.
Jest Bóg albo go nie ma.
Tu hai garanzia che Dio c'è.
Ty masz gwarancję, że Bóg istnieje?
E in questa battaglia, forse quando è stato della mia superbia, eccetera, capace di mettermi in ginocchio e gridare a Dio, aiutami, ci sei?
W tym zmaganiu, nie wiem, może to była moja pycha, ale,
De pronto lo Spirito Santo è disceso.
ale na kolanach, aby na kolanach uklękłem i krzyczałem, Panie, pomóż mi.
Sapete che è successo? Dentro di me, dentro, dentro nel cuore, ho sentito Dio c'è.
I w, na, w pewnym momencie czułem wewnątrz, Bóg jest.
C'era Lui dentro.
Duch Święty, który mi to powiedział w moim sercu, dał mi świadectwo i zacząłem płakać.
E ho cominciato a piangere. Correvano le lacrime come un fiume, no? Ma io sapevo le lacrime mia.
I, i łzy ciekły mi jak dziecku.
E perché piangevo?
I to nie była żadna moja jakaś...
Perché era un uomo che aveva stato, è passato dalla morte alla vita.
Dlaczego płakałem?
Perché se Dio c'è, io sono.
Bo doświadczyłem tego przejścia ze śmierci do życia.
Se Dio è, io sono.
Jeśli, jeśli Bóg jest, to ja jestem.
Dio è, esiste.
Jeśli, jeśli go nie ma, to i mnie nie ma.
Ma chi me lo diceva? Me lo diceva non una, una ragione, una presenza dentro.
Ale kto mi to powiedział?
Lo Spirito Santo rende testimonianza al nostro spirito che siamo figli di Dio.
Jakaś wewnętrzna obecność, to co mówi Paweł. Duch, sam Duch Chrystusa daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Boga i że nas kocha jak Ojciec.
Che Dio c'è, che ci ama come un padre. Bene, allora, la salvezza del mondo viene dalla fede e la fede è questo incontro con lo, nello Spirito con Gesù Cristo.
Dlatego zbawienie świata przychodzi przez wiarę, czyli przez to spotkanie wewnątrz swojego ducha z Chrystusem.
E come si riceve questo Spirito? Quando? Ora.
I kiedy, kiedy się dokonuje, kiedy można otrzymać Ducha Świętego, kiedy On się udziela?
Ora si riceve lo Spirito. Perché? Perché l'essenza divina è amarti.
Teraz. Właśnie teraz. Ponieważ istota Boża to kochać Cię.
Allora Dio Dove sta Cristo adesso? In questo momento dove sta?
Gdzie w tej chwili jest Chrystus? W tym momencie.
Sta nel Padre, che è sacerdote eterno.
Jest w Ojcu.
E che fa?
Jest y, wiecznym kapłanem.
Sta presentando le sue piaghe gloriose per te, uno di voi, per me.
I co robi? Przedstawia mu swe chwalebne rany. Dla ciebie, dla mnie, dla każdego z nas.
Perché presenta le piaghe, la, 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 le piaghe luminose della sua crocifissione per te?
A dlaczego mu przedstawia swoje rany? Chwalebne Jego męki i ukrzyżowania za ciebie.
Perché Cristo vorrebbe che tu ti convertissi, accettassi la sua oblazione per te.
Dlaczego? Bo Chrystus chciałby, abyś ty się nawrócił,
E se tu l'accetti, Cristo muore per tutti i tuoi peccati.
abyś uznał je, przyjął Jego ofiarę za ciebie. Jeśli ty to uznajesz, On, który umiera za wszystkie grzechy, nie wiem, może jesteś pedofilem, może masz kochankę, może raz na jakiś czas spotykasz się z jakąś dziewczynką, nie wiem.
Non so se sei un pedofilo, non so se sei un amante, non so se sei una ragazza con la che di quando in quando piano piano, non so chi sei, non so che menzogne dici, non so come sei ipocrita, non so come sei falso, non sappiamo come te sei obbligato a offrirti tutto a te stesso, non so come vivi la tua, il tuo essere frate nella congregazione,
Nie wiem, jakie kłamstwa mówisz, nie wiem, jakim jesteś hipokrytą, nie wiem, jakim jesteś fałszywcem. Nie znamy cię, nie wiemy, do jakiego stopnia jesteś zmuszony, żeby przeżywać wszystko dla siebie. Jakim jesteś bratem w twojej kongregacji?
Dio lo sa.
Bóg to wie, ja tego nie wiem.
E guardate, se veramente Cristo crocifisso è Dio, questo amore è la verità.
I zobaczcie, jeśli naprawdę Chrystus ukrzyżowany jest Bogiem, ta miłość jest prawdą.
È molto importante la nostra vita viverla nella verità. Questo amore, l'amore all'altro fino all'altro, all'altro nemico, è la verità.
Jest ważne przeżywać nasze życie w prawdzie.
E l'Epistola dei Efesini dice la grazia dello Spirito Santo è la santità della verità.
I list do Efezjan mówi, że łaska Ducha Świętego, świętość w prawdzie.
Perché? Perché Dio, l'essenza divina è che vorrebbe essere, ti ama. E questo amore in che cosa si concretizza?
I, na, i w czym się konkretyzuje ta miłość?
Nella unità della Santa Trinità.
W jedności Świętej Trójcy.
Dio vorrebbe farti uno a sé come il Padre è nel Figlio e lo Spirito Santo.
Bóg chciałby uczynić ciebie jednym ze sobą, jak Ojciec w Synu i Syn w Ojcu.
Tu sei adesso uno in Dio, nella Santa Trinità.
Ty w tej chwili jesteś jedno, jednym w Bogu, w Świętej Trójcy? Nie.
Diciamo la verità.
Powiedzmy prawdę.
Per questo dicono i padri che il cristiano comincia da capo tutti i giorni.
Dlatego mówią ojcowie, że chrześcijanin zaczyna od zera każdego dnia.
Tutti i giorni deve convertirsi. Ma Dio vorrebbe
Każdego dnia od nowa.
abitare in te, come uno, essere in te, come uno, profondamente.
Ale Bóg chciałby mieszkać w tobie. Być z tobą, w tobie jedno. Głęboka jedność.
Adesso hai una grazia questa mattina che grazie alla mia parola Dio ti chiama adesso a conversione,
Więc jeśli otrzymujesz dzisiejszego poranka jakąś łaskę za pomocą moich słów yy, od Boga, to Bóg cię zaprasza do tej jedności, abyś zabił tego starego człowieka w sobie, aby on umarł.
a uccidere il tuo uomo vecchio, che sei un uomo pieno di giudizi, di pregiudizi, di mormorazioni con la congregazione, con tutto, con la Chiesa, con gli altri.
Ty, który jesteś pełen sądów do, do, do kongregacji twoich przełożonych wobec Kościoła, nawróć się i zobacz.
Convertiti e guarda, devi aprirti a una vita nuova in Cristo crocifisso.
Otwórz nowe życie w sobie na Chrystusa ukrzyżowanego.
Sapete che significa vivere in questo, in Cristo?
Wiecie, co oznacza w Chrystusie?
Essere santi in una maniera nuova.
To znaczy być świętymi w nowy sposób.
Sapete che, che i cristiani che vivono, che sono nati in Cristo, come dice San Paolo, tutto è nuovo, l'uomo è una nuova creazione, sono apparse cose nuove.
Wiecie, że chrześcijanie, którzy narodzili się w Chrystusie, wszystko jest nowe. Człowiek jest nowym stworzeniem.
Che cose sono apparse? La grazia dello Spirito Santo viene data a noi, apparsa in noi.
Łaska Ducha Świętego objawiła się w nas.
E questa grazia dello Spirito Santo che abita in noi, che è lo Spirito che si fa uno con il Padre e uno con il Figlio, fa così che il cristiano vive, è un santo nuovo.
To jest ta łaska Ducha, który mieszka w nas i On nas czyni jednym z Ojcem i z Synem.
E come vive? Sapete che noi dovremmo dare ragione di ogni parola oziosa che abbiamo detto.
Chrześcijanin to nowy święty. Jak on żyje? Wiecie, że zdamy słowo z każdego głupiego słowa.
Male di, parlare male di qualcuno, quante volte parliamo male di qualcuno?
Z każdego słowa nieodpowiedzialnego.
Vivere in questa vita nuova i cristiani non possono guardare una donna desiderandola, già sono adulteri.
Chrześcijanie w tym nowym życiu już nie mogą patrzeć pożądliwie na jedną na jakąś kobietę, bo już są cudzołożnikami.
Non possono dire imbecille, già sono assassini. Non possono dire una parola oziosa, vive una vita nuova, ma non una vita perfezione così moralistica, no, è, è, è il frutto dello Spirito Santo.
Nie mogą powiedzieć imbecylu na drugiego, bo już są zabójcami. Nie mogą mówić głupich słów. Ale to nie chodzi o jakąś perfekcję moralistyczną.
Ma questo frutto, che il giusto pecca sette volte al giorno, fa così che il cristiano vive ogni giorno convinto della sua inadeguatezza.
Tu chodzi o owoc Ducha Świętego. Bo sprawiedliwy grzeszy siedem razy dziennie. Ale ta sprawiedliwość nowa
Per questo dice la Chiesa d'Oriente, io sono molto oriente, siamo molto vicini ai russi, ai russi, alla spiritualità russa, siamo orientali noi.
sprawia coś nowego. Dlatego mówi Kościół domowy.
E che dicono i russi? O santa umiltà di Cristo, chi potrà
Przepraszam, Kościół prawosławny mówi: święta pokora Chrystusa, któż zdoła cię odnaleźć?
La santa umiltà di Cristo.
Któż cię zdoła posiąść? Święta, święta pokora Chrystusa.
Essere umili, cioè la umiltà da dove viene?
Być pokornymi. A skąd pochodzi pokora?
Padre, come si guadagna umiltà?
O, ojcze, jak się zyskuje yy, pokorę?
Guardate le mani! Oh, oddio, cosa ho fatto? Guardate di nuovo! Oddio, ho fatto peccato.
Spójrz na ręce.
Guardate di nuovo!
Ojej, ukradłem znowu. Spójrz na ręce. Ojej, znowu zgrzeszyłem, upadłem. Spójrz jeszcze raz na ręce.
Considerate l'ultimo e il peggio di tutti. Questo è il cristianesimo.
Uważaj się za ostatniego i najgorszego ze wszystkich.
Consideri l'ultimo?
To jest chrześcijaństwo.
Lo consideri il peggio di tutti?
Uważasz się za gorszego od wszystkich? Jeśli nie, to nie jesteś żadnym chrześcijaninem. Brakuje ci bardzo dużo.
O santa umiltà di Cristo.
O święta pokoru Chrystusa.
San Francesco d'Assisi si considerava,
Święty Franciszek z Asyżu uważał się na pierwszych katechezach ze wszystkich zupełnie.
noi nelle prime catechesi facciamo questo discorso, le prime catechesi della parrocchia diciamo. Guardate la differenza che c'è fra un cristiano e un non cristiano.
Używamy ten fragment, używając, mówiąc o świętym Franciszku.
Vai a un bar e dici a un uomo, lei è un superbo, superbo sarà lei, e se mi dice una parola, le schiaffo, le schiaccio meno.
Idziesz do baru i mówisz do człowieka, jesteś, jest pan człowiekiem bardzo pysznym. A on ci odpowie, pyszałkiem jest pan, a jeszcze mu coś powiesz, to ci da w mordę.
Adesso andiamo a un altro che sta vicino.
A teraz idziemy do drugiego baru.
Si chiama San Francesco d'Assisi e sta prendendo un caffè e gli diciamo lo stesso:
Nazywa się Święty Franciszek z Asyżu i pije sobie kawkę. I powiemy mu to samo.
sei un superbo.
Jesteś pyszałkiem.
Ti guarda così e dice,
On spojrzy na ciebie i powie,
e tu non hai visto ancora bene, mi hai visto di fuori, ma se vedessi il mio interno.
o tak, i ty nie widziałeś jeszcze dobrze. Widziałeś mnie tylko z zewnątrz, a jakbyś zobaczył moje wnętrze, jaką masz rację.
Chi ha fatto capire a San Francesco che era il peggio di tutti?
Kto pozwolił świętemu Franciszkowi zrozumieć, że jest gorszy od wszystkich, ostatni?
Spirito Santo.
Duch Święty.
La grazia dello Spirito Santo. O santa umiltà di Cristo.
Łaska Ducha Świętego, święta pokora Chrystusa.
Ecco, essere in Cristo, uno, è la verità.
Otóż to być w Chrystusie.
Amare Cristo è la verità.
Jednym, stanowić jedno w Nim, to jest prawda.
Il resto è tutto vanità.
Kochać Chrystusa, to jest jedyna prawda, a wszystko pozostałe to marność.
Amare Cristo. Per ultimo, fratelli, allora, se adesso
Więc na koniec, bracia, jeśli teraz
Un fratello, dopo le mie parole, decide che questo amore così che si mostra nel Sermone della Montagna è la verità, e decide e vuole che Cristo le dia questo spirito, in questo momento lo riceve.
Któryś z braci po moich bra- słowach decyduje wewnątrz, że ta miłość, która jest okazana w kazaniu na górze i chce, aby Chrystus mu dał tego ducha, w tym momencie go otrzymuje.
Dopo si sigilla con i sacramenti, ma lo riceve.
Potem to się przypieczętowuje poprzez sakramenty, ale, ale otrzymuje go.
Allora vuole dire che a partire di questo momento tu sei l'ultimo di tutti, tu sei un poveraccio, non giudichi nessuno, che vai tu a giudicare?
Więc od tego momentu ty jesteś ostatnim ze wszystkich, jesteś biedaczkiem, nie sądzisz nikogo.
Che sei più assassino che gli altri. Che le vai a dire tu al provinciale? Ma che vuoi dire al tuo fratello?
Co powiesz twojemu prowincjałowi, twojemu bratu?
Perdonami, perdonami che sono insopportabile.
Przebacz mi, bo jestem nie do zniesienia. Przebacz mi.
Se voglio vivere la mia vita crocifisso con Cristo, nascosto in Cristo crocifisso, amando al nemico, amatevi come io vi ho amato.
Chcę, chcę przeżywać, będę przeżywał moje życie ukryte z Chrystusem ukrzyżowanym, kochając wroga.
Allora, per ultimo vi a dire, però per annunziare il kerigma abbiamo capito che la gente non ci ascolta.
Na koniec, głosząc kerygmat, zrozumieliśmy, że ludzie nas niestety nie słuchają.
Tutto questo che ti ho detto io, molti di voi non avete sentito niente.
Wielu z tych rzeczy, wielu z was nie słyszało nigdy.
Sì, avete sentito.
No jasne, słyszeliście, ale
Perché sentiate se bisogna miracoli.
abyście słuchali, potrzeba cudów.
Allora io se voglio annunciare il Vangelo in Russia devo fare miracoli, non solamente quello del Macario, miracoli.
Jeśli mam głosić później Ewangelię w Rosji, ma, mam, mam dokonywać cuda.
Però una cosa molto curiosa, i miracoli, il primo miracolo è la Pentecoste, è il miracolo delle lingue, dove Pietro annunzia a Cristo, la, dopo c'è una donna, una ragazza risuscitata, dopo c'è il paralitico, la Portabella, sono dei miracoli.
Nie tylko to z Makario, ale, ale ciekawa rzecz. Pierwszy cud to był yy, Pentekoste, to był dar języków. Piotr, potem ta dziewczynka wskrzeszona, paralityk w bramie pięknej, cuda i tak dalej.
Ma a un certo momento i miracoli cessano negli Atti degli Apostoli, perché appare il miracolo morale, dice la Chiesa.
Ale w pewnym momencie przestają, urywają się cuda. Dlaczego? Bo ukazuje się cud już nie fizyczny, ale moralny.
Il vero miracolo che salva il mondo è il miracolo morale.
Prawdziwy cud, który zbawia świat, to cud moralny.
Che cos'è il miracolo morale? La Chiesa. Questo, l'amore.
W Kościele to jest to właśnie.
Amatevi. Se questo miracolo che la Chiesa stessa in sé è miracolo.
Miłość. Kochajcie się. To jest ten cud moralny. Kościół wewnątrz, swoje życie, że mogą się kochać ludzie różni, że
Guardate come si amano, dicevano i, i pagani. Queste comunità che erano piccole comunità, quando il Papa ha parlato al simposio dei vescovi europei ha detto è necessario ritornare al primissimo modello apostolico.
są poganie. To, co mówił papież Benedykt, jest konieczne, aby wrócić do
Quando hanno creato tante divisioni dentro le sinagoghe, sono stati espulsi dalle sinagoghe, come noi siamo stati espulsi tantissime parrocchie, perché dicono che creiamo divisioni.
pierwszego modelu apostolskiego. Tak jak my byliśmy wyrzuceni z wielu parafii pod zarzutem, że dzieliliśmy te parafie.
E allora sono andati i gentili. E come vanno i gentili? Nelle case, facendo comunità nelle case.
Wracamy do pierwotnego modelu, tak jak to było z poganami.
Queste piccole comunità che si radunano nelle case hanno vinto l'impero romano.
Co to znaczy? Jak to się dzisiaj robimy? Idziemy do domów. Ci, tak jak po domach celebrowali Eucharystię, sprawili, że upadło całe Imperium Rzymskie.
Allora noi abbiamo deciso di fare la missione gente. Lasciamo le parrocchie e andiamo in mezzo ai pagani. Abbiamo nella città di Chemnitz novantotto per cento di nuovi battezzati, due missioni in Amsterdam, in Almere, in Stoccolma, in Brooklyn, in, eccetera, in, in Australia.
Więc robimy teraz misję ad gentes do Chemnitz, czyli Karl Marx-Stadt, w Amsterdam. Dwie rodziny wielodzietne z jednym prezbiterem jadą mieszkać w bloku, w mieszkaniu.
E che cosa sono queste missioni?
I na czym polegają te misje?
Una comunità, famiglie che hanno dieci figli, dodici figli, che hanno fatto l'itinerario neocatecumenale, vanno in mezzo ai non battezzati e hanno la missione di mostrare questo amore.
To jest wspólnota. Rodziny, które mają dziesięć dwanaście dzieci. Przeszli cały ten już okres, całą drogę neokatechumenalną i mają tę misję pokazać tę miłość.
E vengono, vengono i pagani. Sapete perché vengono?
I przychodzą poganie.
Perché sono impressionati da come ci relazioniamo.
Wiecie dlaczego? Ponieważ są zdumieni tym, jakie mamy między sobą relacje, jak się traktujemy.
Vi relazionate in una maniera? Perché lo che vi unisce non Che siete un gruppo di golf, siete amici, sono è l'amore.
Bo to, co łączy, to już nie to, że macie wspólne interesowania, jesteście grupą, która razem gra w golfa, ale miłość.
Lo Spirito Santo presente in noi, che è la relazione, questo è l'annunzio della nuova evangelizzazione.
Duch Święty obecny w nas. To głoszenie nowej ewangelizacji.
E abbiamo tanto successo. Qua ci vengono tanti pagani, non battezzati.
I mamy pewne, nazwijmy to, osiągnięcia.
Allora il, il vescovo ci dà un, un, un vescovo.
Przychodzi mnóstwo pogan.
Tu vuoi venire con noi a fare la nuova evangelizzazione?
Przychodzi biskup.
Devi chiedere permesso al tuo provinciale, eh, chiediamo una comunità e ti mandiamo una zona piena di gente non battezzata e avete la missione di mostrare questo amore.
Jeśli chcesz dołączyć do nas, aby dokonywać tej nowej ewangelizacji, prosisz twojego prowincjała, wysyłamy cię ze wspólnotą, czyli z dwiema rodzinami, do jakiegoś regionu całkowicie
Tu sei la testa, il segno di Cristo, di un corpo, il corpo di Cristo crocifisso, eh, risorto.
sekularyzowanego. I ty jesteś głową tej wspólnoty. W imieniu Jezusa Chrystusa, w Jego osobie.
Immaginate in Chemnitz, per esempio, che la città di Karl Marx, una città della Germania comunista, decide il Partito Comunista farla una, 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 un modello e le, e chiama, e le, le cambia il nome, e le chiama Karl Marx, città di Karl Marx, e mette nella piazza una, una statua enorme della testa di Karl Marx, di venti metri, un, un testone, no?
Dwie rodziny, prezbiter. Tak jak w tym Chemnitz. Chcieli z- zmienić oblicze tego miasta, więc dali mu nazwę Chemnitz, dali mu nazwę Karl Marx Stadt i na środku dali taką ogromną głowę Marksa.
Caduto il muro di Berlino si scopre che questo è stato un fallimento totale.
I potem odkryli, że to jest całkowita porażka.
Oggi la città non ha lavoro, molte case abbandonate, è un, un disastro.
Dzisiaj to miasto brakuje pracy, mnóstwo domów opuszczonych.
Però una cosa ha fatto il comunismo in settanta anni, ha distrutto la fede.
Komunizm przez te lata zniszczył wiarę.
No? È la città della Germania che ha il novantotto per cento dei non battezzati. Appena restano quattro o cinque parrocchie cattoliche con quattro gatti, tutte le parrocchie luterane sono state distrutte, non c'è più fede.
I w wielu szkołach ci młodzi już przychodzą, dziewięćdziesiąt osiem procent tych dzieci są nieochrzczone.
Allora i nostri giovani, abbiamo due missio ad gentes.
Więc mamy tam dwie misje ad gentes w Chemnitz.
Immaginate, giovani di diciotto anni, diciassette, sedici, ragazze carine che vanno a scuola, l'unica ragazza che hanno abortito, unica ragazza cattolica, e, e tutte lì, allora si fanno amici e portano la sua famiglia.
Te dzieci mają po szesnaście, dziewiętnaście lat, piękne dzieciaki. Jedyna dziewczynka w klasie, się okazuje, niemieckiej, to jest ta dziewczynka z tej misji. I co robią?
Questi giovani no, vedono i suoi occhi, i genitori sono divorziati, e vengono papà, che pregano assieme, che cantano.
Te dzieciaki przyciągają tych dzieciaków, swoje koleżanki, kolegów. I przychodzą, bo, bo wszyscy mają rodziców rozwiedzionych oczywiście, i więc przychodzą do tego domu, widzą, że jedzą, modlą się razem, śpiewają, jest Eucharystia.
Che devo fare?
Co to jest? Ja chcę tak jak wy. Co mam robić?
Impressionante.
Niesamowite.
Ma c'è tanti anni che qui non c'è più famiglia di questo tipo.
Tyle lat, jak tutaj u nas nie ma takiej rodziny już.
Tutti separati.
Tyle lat.
Sì, bene, allora noi stiamo facendo una pennellata per parlare dell'inizio agente.
Więc to jest kolejne machnięcie pędzlem, aby mówić o misji ad gentes, którą prowadzimy.
Stiamo portando avanti. Eh, eh, sì.
Zrobiliśmy już wiele konwencji z prezbiterami, również w Polsce i na całym świecie. Z głoszeniem kerygmatu, z liturgią pokutną, wyjaśnieniem, czym jest droga, i wielu prezbiterów było dotkniętych. Wiele razy też zapraszaliśmy rodziny w misji, jedno, dwa małżeństwa. Kiedy te rodziny dały własne doświadczenie, O wszystkich dość problemach, które mamy. Pojawiła się cały, w sposób jawny wiara. Zmieniło się nastawienie tych ludzi, którzy słuchali tych księży. To jest doświadczenie tych misji, że te rodziny w misji są takim wydarzeniem, które objawia miłość Boga w sposób bardzo konkretny i namacalny. Dlatego Bóg od początku ludzkości, stworzenia chciał właśnie tak, czyli małżeństwo chrześcijańskie otwarte na życie i to dotyka ludzi nie w sposób ideologiczny czy intelektualny, ale otwiera drzwi serc nawet ateistów, że Bóg istnieje, jest obecny, troszczy się i działa. I widzieliśmy ogromne nawrócenia dzięki świadectwom jakiejkolwiek rodziny polskiej, włoskiej, hiszpańskiej, która przekazuje wiarę. W Holandii natomiast wędrownych, których wysłaliśmy bez pieniędzy, bez trzosu,
Migranti che abbiamo mandato senza borsa a, a percorrere le parrocchie per offrire un'educazione cristiana, ci hanno cacciato via.
wyrzucili nas.
No, aspetta, Carmen, aspetta, aspetta, aspetta un secondo.
Wystarczy, mówi Carmen.
E allora, quando abbiamo mandato famiglie in Olanda, quel parroco stesso che disprezzava il metodo di queste cose, è stato invitato alla famiglia e quando ha visto uh, i figli come scrutavano la parola, è stato toccato lui personalmente della fede che era nella famiglia, è cambiato tutto e oggi in Olanda abbiamo due seminari grazie alla testimonianza, perché molti preti non sanno cosa sia la fede, non hanno visto mai, sono fatto preti, hanno studiato teologia nel seminario, si supponeva che hanno la fede,
Poczekaj sekundę. I kiedy widzieliśmy rodziny w Holandii, ten sam proboszcz widział te dzieci, całą rodzinę, jak skrutowali słowo, był dotknięty tej, tą wiarą tej rodziny. Zmienił wszystko. On się zmienił i mamy teraz dwa seminaria tam, bo wielu księży nie wie, co to znaczy prawdziwa wiara. Studiowało teologię, byli w seminarium, wydawało się, że mają wiarę, zakładało się,
dopo fanno cose nella parrocchia, le messe, quelle cose, ma la fede, cosa è la fede?
ale potem działają na parafii, odprawiają msze i akcje różne, ale wiara, co to jest wiara?
Concretizzata, vista, veramente.
Wiara Do, dotykana, skonkretyzowana.
Noi, queste, noi abbiamo ottocento famiglie in missione.
Mamy osiemset rodzin w misji.
Guardate che stanno in Cina, eh, tutti hanno un, in Madrid una bella casa, una macchina, e stanno di lavoro in Cina, stanno
Są w Chinach, w Madrycie, mają, wszyscy mają, zostawiają piękny dom, samochód, firmę, w, pracę w banku i kto sprawia, że one, że oni zostawiają wszystko, otwierają się na dwanaście, piętnaście dzieci.
e loro veramente quello che sta lì. Chi le dà questa porta, questo fede, per lasciare, avere, aprirsi a dodici figli, quattordici figli, quindici figli? Abbiamo il numero più alto dei figli, abbiamo superato i musulmani.
Mamy najwyższy procent też dzietności, wyższe niż muzułmanie.
Perché diciamo, diciamo così, ha detto Paolo sesto in Humanae Vitae, ogni atto coniugale deve essere aperto alla vita.
Mówił Paweł szósty w Humanae Vitae, każdy akt, yy, yy, każdy akt małżeński ma być otwarty na życie i powiedzieliśmy to.
E noi l'abbiamo detto, Carmen, Carmen, l'abbiamo detto nel cammino, e tutti hanno obbedito. E non l'hanno visto come un'imposizione, sino come una grazia.
I wszyscy byli posłuszni.
Como una propaganda.
I nie wiedzieli tego, jakieś narzucanie czy coś.
¿Sabe qué decía San, San Francisco Javier?
A Carmen mówi, tak, jako propagandę.
¿Sabe qué decía?
Święty Franciszek Ksawery, wiecie co mówił?
Que el infierno está lleno de grandes predicadores.
Że piekło jest pełne wielkich przepowiadaczy.
El infierno está lleno de grandes,
L'inferno è pieno di grandi predicatori, questo dici per me?
Piekło jest pełne wielkich mówców i kaznodziejów.
sí, para que se conviertan.
Aby się odwrócił, aby się
Non sono grandi predicatori.
Delle baracche, una volta che se volevano ammazzare, scappò via dalle baracche.
nawrócił. W barakach. Jeden raz, kiedy chcieli go zabić, uciekł z baraków. Na stałe.
Una cosa Importantísima es que el camino neocatecumenal era, no la ha inventado el Kiko Argüello con todas sus historias, sino que es una obra del Concilio Vaticano segundo de la Iglesia y que es importantísimo.
Rzecz bardzo ważna, że droga neokatechumenalna, poczekaj, nie wymyślił jej Kiko Arguello ze swoimi historyjkami, ale jest dziełem Soboru Watykańskiego drugiego w Kościele i to jest bardzo ważne, dlatego Paweł szósty poleciał do Izraela, aby wrócić do źródeł,
Por eso Pablo sexto fue a Israel, para volver a las fuentes, que con tanto latín y tantas cosas había desaparecido la palabra de Dios con treno.
gdzie było, gdzie z tym natłokiem łaciny i tak dalej, zginęło gdzieś, zostało przysłonięte Słowo Boże ze całym swym bogactwem.
Y por eso es importantísimo que lo que hacemos nosotros en la iniciación cristiana es volver a la palabra de Dios.
I my teraz mówimy o inicjacji chrześcijańskiej, aby...
Y por eso ha hecho, Logos se ha hecho parola.
Bo Logos stał się ciałem.
Y esta parola de Dios tiene toda una historia, no son de acontecimientos. Está Egipto, está la esclavitud, está cuarenta años en el desierto, está el monte Sinaí, yo soy el Señor tu Dios, tendrás esto, amarás al Señor, tal, los diez vías de comunicación que se llamamos nosotros el mandamiento.
To, co mówimy, to jest wszystko historia, to są wydarzenia. czterdzieści lat na pustyni, góra Synaj. Ja jestem Pan Twój Bóg. Będziesz miał Pana Boga Twego całym sercem. I to są przykazania i, i to robimy na drodze.
Todo esto es lo que hacemos en el camino neocatecumenal. Como Kiko no va a poder contar todo y se lanza este kerigma que no me convence a mí del todo, eh, eh, porque hay que poner en, en marcha el camino que en el desierto estuvieron cuarenta años, o sea que es hasta corto este.
Skoro Kiko nie może wszystkiego, nie może opowiedzieć i, i mówi ten kerygmat, który mnie w ogóle nie przekonuje, trzeba naprawdę uruchomić drogę. To jest krótko dosyć, bo Izraelici byli czterdzieści lat na pustyni.
Se volete... Dai via Carmen, che è molto tardi.
Poczekaj, Carmen, już jest bardzo późno.
Este mes ya el Israel celebrará el Yom Kippur, el Día del Perdón.
Izrael będzie celebrował Jom Kippur czternastego września.
Jesucristo va hasta las afueras y luego baja Jesucristo a la parte más baja de la tierra, el Jordán.
Jom Kippur. I potem Chrystus zejdzie do najniższego punktu na ziemi, do Jordanu.
Hay una serie de cosas fantásticas para descubrir que no las hemos inventado nosotros, sino que ha sido Dios.
Są rzeczy fantastyczne do odkrycia, których my wcale żeśmy nie odkryli, ale to Bóg pokazał wszystko.
Dios se ha revelado en la historia.
Vale? Va bene. Finiamo con una preghiera. Volete un momento una preghiera?
Więc zakończmy stojąc modlitwą.
Ti ringraziamo, Signore, di questo incontro, ti supplichiamo per, io ti supplico per questi frati, per questi fratelli.
Dziękujemy Ci, Panie, za to spotkanie. Ja Cię błagam za tych braci.
Noi dobbiamo partire rapido, abbiamo un incontro con tutti i rettori, con tutti i seminaristi, con tutto lo che abbiamo da fare.
Musimy natychmiast wylecieć, bo mamy spotkanie ze wszystkimi rektorami, seminarzystami. Z wszystko to, co mamy do zrobienia.
Aiuta questi, ai, ai cappuccini a veramente a un rinnovamento profondo per la nuova evangelizzazione.
Pomóż kapucynom w prawdziwej odnowie dla nowej ewangelizacji.
Aiutali a convertirsi a te, a essere un segno della Santa Umiltà di Cristo.
Pomóż im, aby mogli się nawrócić do Ciebie, aby byli znakiem świętej pokory Chrystusa.
Te lo chiediamo nel nome del tuo Figlio, con una preghiera che lui stesso ci ha insegnato.
Prosimy Cię o to w imię Twojego Syna, modlitwą, której On sam nas nauczył.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta come in cielo, così in terra.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione. A, a te, Santa Vergine Maria, affidiamo tutta la congregazione dei Cappuccini, anche questo convegno, anche questa, questi giorni.
Tobie, święta Dziewico Maryjo, powierzamy całe zgromadzenie kapucynów, również ten dom, te dni, które tutaj przebiegają.
Aiutali tutti. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Pomóż im tym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù.
Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Santa Maria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.